No dzień dobry. Gadanko na śniadanko dzisiaj. Międzynarodowy Dzień Kota. No więc kotki dzisiaj będą miały swoje święto. Moje kotki gabinetowe dostaną wszystko to, co najlepsze, czyli płynne żółtko i jakąś fajną rybę surową. Dobrze. Lecimy. W Międzynarodowy Dzień Kota i Wielki Dzień Pszczół lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Ale ponieważ kotki gabinetowe są dwa, nie sposób nie pokazać dzisiaj Lani, kotek mniejszy, tej samej rasy, ale tak samo kochany. <laughs> Kotek, dzisiaj jest twoje święto. Dobrze, wystarczy tego przytulania. Dzisiaj przypominam, zostały ostatnie bilety. Oj, włosy kotów teraz są wszędzie. Zostały ostatnie bilety na spotkanie z Anką Zielanką w Poznaniu. Będziemy na warsztatach robili <laughs> fajne produkty, które zabierzecie do domu. Będzie właśnie o mocy polskich ziół, jak wykorzystać je w domowej apteczce. Zamiast leków, zamiast może kosmetyków. To będzie, w opisie jest link do biletów. Także spotykamy się na Dębcu 12 we wtorek, już w ten wtorek. Tyle z ogłoszeń. A post. Dlaczego post daje takie stany euforyczne? To jest wewnętrzny doping, wewnętrzna taka euforia. Nie wszyscy to mają, ale sporo osób właśnie na poście po 48 godzinach mniej więcej zaczyna mieć takie stany euforyczne, dlatego że zaczynamy produkować w organizmie ketony. Osoba, która jest na stylu niskowęglowodanowym, a nie jest na keto, zaczyna produkować ketony BHB, czyli beta-hydroksymaślan, który w efekcie powoduje do większej produkcji neuroprzekaźników typu GABA, które to znów mają, w ogóle sam sobie BHB powoduje właśnie takie stany euforyczne. Zwiększenie produkcji neuroprzekaźnika typu GABA powoduje właśnie takie stany pobudzenia, takie stany euforyczne. Statyw mi się coś tutaj, no statyw mam zastępczy, coś mi się tutaj dzieje z nim. Mówiliśmy o GABA. Teraz endorfiny. Endorfiny są wewnętrznym naszym opioidem. Czasem <laughs> niektórzy szukają gdzieś na zewnątrz, a my to mamy w sobie. Endorfiny są produkowane właśnie w większej ilości na głodówce, mniej więcej po 36-48 godzinach. I endorfiny jako wewnętrzny opioid ma właśnie takie działanie uspokajające, wyciszające i daje poczucie szczęścia, radości i nawet działa przeciwbólowo. Więc czy warto przejść od czasu do czasu na głodówkę? <laughs> Sami sobie odpowiedzcie. Głodówka zwiększa produkcję neuroprzekaźników takich jak serotonina i noradrenalina, co też będzie miało działanie wyciszające, uspokajające, poczucie takiej radości. Serotonina, wiadomo, odpowiada za poczucie właśnie spełnienia, radości, szczęścia, przyjemności, więc to jest wszystko produkowane w organizmie, ale też kolejny czynnik, obniżenie poziomu insuliny, w ślad za tym obniżenie poziomu glukozy powoduje, że nastrój się stabilizuje. Jeśli mamy codziennie wyrzuty glukozy góra, dół, góra, dół, góra, dół, pod wpływem zbyt dużej ilości węglowodanów, to na głodówce te emocje, za tym idą emocje, a na głodówce to wszystko się stabilizuje. Emocje regulują się, wyciszają i to też nam daje takie poczucie chwilowej radości. Pomijam to, że autofagia jako proces samooczyszczania organizmu jest kluczowym czynnikiem, dla którego stosujemy głodówki, ale o tym już było i o tym być może kiedy indziej. Dzisiaj mówimy o tych stanach radości, szczęścia, euforii, wewnętrznych opioidów i czy ja jeszcze mam jakoś przekonywać? Poniejedz dzisiaj ze mną. Takie 36 godzin dobre. Napij się wody, wody z solą i wytrzymaj do soboty, do 12. Napisz w komentarzu, czy moje argumenty Cię przekonały, czy zaczynasz dzisiaj ze mną post, czy 36 godzin to jest naprawdę tak dużo dla Ciebie. Damy radę.
Zajmij się czymś, zrób coś ciekawego, poczytaj coś, napij się wody z solą i widzimy się w naturalnym poniedziałku. Życzę Tobie dobrego, spokojnego weekendu. Dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz w ten weekend. Pa!